Tutaj jest 167 Papa Tango 08 Józiu 73 Józiu, tutaj są do 14 Papa Hotel 65. Heniu, mikrofon na ciebie.
Okej, dziękuję, Krystian. 5-7 odbieram. <laughs> Witam, <laughs> Papa Tango 08. Józiu, <laughs> Heniu w tej stronie, bardzo się cieszę, że odbieram Krystiana. Proszę, Józiu.
No witam, panie Heniu, kłaniam się bardzo nisko, pozdrawiam. 14 Papa Hotel 065 i Józek Papa Tango 08 i również Krystian 14 Bravo Delta 002. Odbieram was bardzo ładnie 5-7, także bardzo fajnie was słyszę. I może do Krystiana. Krystian, odbierasz mnie? Over, over.
Jest, dziękuję Józiu, ty jest 59, a? 59, dzień dobry Józiu, ja słuchałam dobrze twoja stację. A czekaj. O, cholera. Oj,
<laughs>
dobrze twoja stacja. Ja słuchałam Heniu 58 Józiu. Heniu, mikrofon na ciebie. 14 Papa Hotel 65, Papa Tango 08, Bravo Delta 002.
<laughs> Okej, dziękuję. To na zdrowie, Krystian, no, musisz czuć się lepiej, Roger?
Roger, Roger, Heniu, to jest 59 plus 9. 5, 5, 9, Heniu, nie ma problemu, ja słuchałam dobrze twoja stację. Tutaj za tę informację pogoda ładnie. 2-2 stopni. 2-2 stopni. Gorąco, dobrze, nie padało. <laughs> Już mikrofon dla ciebie, Papa Hotel 08, no, <laughs> Papa Tango 08, Papa Hotel 065, Bravo Delta 002. Proszę Józiu.
No dziękuję, Bravo Delta 002 i Papa Hotel 065. Ja wam nie będę przeszkadzał, jak macie propagację, to sobie rozmawiajcie, bo takich warunków nie zawsze macie. Także pozdrawiam was, było mi bardzo miło z wami zamienić kilka słów. Dziękuję wam za miłe QSO, pozdrawiam, 73, merci beaucoup, bye bye.
Jest, merci beaucoup Józiu, dziękuję do te kontakt do twoja stacji. Dużo zdrówka, miłego dnia i 73 Józiu. Ja dostajesz mikrofon do Heniu. Heniu, proszę.
Krystiana. Okej, Józiu, że ci życzę miłego dnia, wszystkiego najlepszego. Może tam się spotkamy, może po południu albo potem, ja nie wiem. Ale teraz w lecie będzie dobra propagacja, nie ma problem. <laughs> No, się patrzałem na temperaturę, mamy 26 stopni, eh? Słyszałem, że u Krystiana 22, coś takiego. A tam już na finał podaj temperatura u ciebie.
Heniu, u mnie jest 18 stopni pochmurzone, w nocy trochę padało. Także nie za ciepło, ale dobra pogoda do pracy w ogrodzie. Także wszystkiego dobrego. Merci beaucoup wam życzę, dużo zdrówka i do ponownego. 73, bye bye. Viva Francja!
Viva la Polonia! Podam mikrofon dla Krystiana.
Henri, t'es là?
Krystian, nie?
Oh, Henri, je t'ai perdu, là. Je t'ai perdu, Henri.
A, może to uciekło już.